Czy i kiedy usuwać zęby mądrości. Bardzo często zęby te nie pełnią żadnej istotnej funkcji, a zazwyczaj dochodzi do zapalenia w tej okolicy, będą bolały i będą do usunięcia. Tylko niewielki odsetek ludzi nie ma tego ósemkowego problemu. Dzień dobry wieczór. W jednym z ósemkowych odcinków wspomniałem o szekspirowskim dylemacie to be or not to be w kontekście decyzji, czy i kiedy usuwać zęby mądrości. Dziś powiem o tym, kiedy trzeba koniecznie pozbyć się ósemek, które w rozmowie z pacjentami najczęściej nazywam szkodnikami, a wiadomo, że ze szkodnikami trzeba walczyć. Bardzo często zęby te nie pełnią żadnej istotnej funkcji, a wręcz przeciwnie, wpływają na kondycję całego układu narządu żucia. Na podstawie mojej długoletniej praktyki mogę śmiało stwierdzić, że tylko niewielki odsetek ludzi nie ma tego ósemkowego problemu. Najczęściej długo wyrzynające się zęby mądrości, a może to trwać nawet kilka lat, ulegają zniszczeniu wskutek próchnicy. Te ostatnie zęby w łuku są trudno dostępne dla szczoteczki i zwyczajnie prawie zawsze są niedomyte. Często pacjenci dobrze dbający o codzienną higienę jamy ustnej zgłaszają nieprzyjemny zapach z ust. Powód jest oczywisty, bo miejsce wyrzynającej się ósemki jest siedliskiem resztek pokarmowych z ogromną ilością płytki bakteryjnej. Proszę zapamiętać, że jeżeli zęby mądrości wyrzynają się przez wiele lat i nawet nie dają o sobie znać, to i tak zostaną one zniszczone przez próchnicę, a w konsekwencji będą bolały i będą do usunięcia. W przypadku takiej dużej ilości flory bakteryjnej to jest to tylko kwestia czasu i zazwyczaj dochodzi do zapalenia w tej okolicy, co jest często bolesne i czasami wymaga interwencji chirurgicznej. Pacjenci mimo częstych, mimo często powtarzających się stanów zapalnych w tej okolicy ratują się lekami przeciwbólowymi, które oczywiście na krótko działają. Niestety można powiedzieć o zgrozo, sięgają również po antybiotyki, co w wielu przypadkach jest nieuzasadnione i jest z tego więcej szkody niż korzyści. Zwlekanie z decyzją o usunięciu ósemki to jednak droga donikąd i wcześniej czy później skończy się to ekstrakcją zęba. Dlatego też, jeżeli dochodzi często do zaostrzenia stanu zapalnego w okolicy wyrzynającego się zęba mądrości, zdecydowanie lepiej jest podjąć decyzję o usunięciu zęba jak najszybciej. A dlaczego? Ponieważ ostry stan zapalny i często towarzyszący temu szczękościsk bardzo utrudniają zabieg usunięcia zęba i stan ten sprawia, że zabieg ten jest bardziej traumatyczny dla pacjenta. No, można łatwo sobie wyobrazić, że lekarz nie ma fizycznie dostępu do takiego zęba, kiedy pacjent nie może otwierać ust. Złe ułożenie ósemek nierzadko prowadzi do nieprawidłowości zgryzowych i zaburza okluzję, czyli Zaburzone jest kontaktowanie się zębów górnych i dolnych, a w konsekwencji skutkuje to dysfunkcją narządu żucia. Zazwyczaj zęby mądrości uniemożliwiają leczenie ortodontyczne i w takich przypadkach decyzję o usunięciu tych zębów podejmuje lekarz, który planuje leczenie wady zgryzu. Ponieważ często na zęby mądrości nie ma miejsca, to umiejscawiają się one poza łukiem zębowym, doprowadzając do przygryzania błony śluzowej policzków. Niestety nie zawsze jest to zauważane przez pacjenta, a stanowi ono ryzyko niekontrolowanego przerostu tkanki miękkiej, w tym również ryzyko nowotworu. Z pewnością ząb ósmy należy usunąć, kiedy jest on usytuowany pod kątem i powoduje ucisk na ząb siódmy. W badaniu rentgenowskim widzimy często niewyrzniętą jeszcze ósemkę, o której pacjent nawet nie wie. Taka zatrzymana ósemka, mimo że jej nie widać, powoduje zniszczenie sąsiedniego zęba. Zdarza się, że drugi trzonowiec, siódemka, jest już w tak dużym stopniu uszkodzony przez ósemkę, że jest konieczność usunięcia obu zębów. Częstym powikłaniem zatrzymanych zębów mądrości są również torbiele zawiązkowe, które powstają w trakcie rozwoju zęba. Są one bardzo niebezpieczne, ponieważ rosną bardzo powoli, nie dając żadnych dolegliwości i powodują bardzo duże zniszczenie kości. Z tego powodu należy co kilka lat zrobić badanie rentgenowskie, by zwyczajnie tego nie przegapić. Torbiele zazwyczaj wykrywa się przypadkowo, a jeśli już wiemy o tego typu patologii, to należy jak najszybciej usunąć przyczynę, czyli ząb ósmy. Jak widać, wskazań do szybkiego, w cudzysłowie, rozprawienia się z zębami mądrości jest naprawdę wiele. Decyzja o tym, czy usuwać, czy zostawić ósemki, jest naprawdę trudna i dlatego wymaga ona zawsze indywidualnej oceny każdej sytuacji i po wykonaniu badania tomografii trójwymiarowej należy określić przysłowiowy rachunek zysków i strat. Trzeba wziąć wszystkie za i przeciw. Ponieważ często pojawiają się pytania, jak się usuwa zęby mądrości, to w następnym, siódmym odcinku ósemkowym przybliżę Wam ten temat. Aby nie przegapić, zasubskrybuj już teraz Stomatologię T M K.